Broekwater. Zapomniana przystań przemytników. Gdzieś w jałowej krainie, między starą drogą nadbrzeżną a morskim portem Mannana, leży Broekwater. Niewielka, ponura osada rybacka, o której lepiej nie mówić za głośno. Choć na pierwszy rzut oka to tylko kilka rozpadających się chat, w rzeczywistości miejsce te od dawna słynie ze swej złej reputacji. Nie bez powodu mówi się, że Broekwater to schronienie dla przestępców, piratów i tych, którzy nie chcą, by ktoś zadawał im zbyt wiele pytań. Niektórzy przyjeżdżają tu po soloną rybę, czyli główne źródło dochodu wioski. Inni szukają części statków, często pozyskanych z wraków rozbitych u wybrzeży. Są też i tacy, którzy wchodzą do jedynej karczmy w Broekwater, o nazwie Oczy Rekina, by dyskretnie zapytać o zaginione ładunki. Wtedy niemal zawsze zostają skierowani do Hendriki Baas. Hendrika to stara kobieta, którą zwykle można znaleźć na plaży, zszywającą sieci rybackie. Ale to tylko przykrywka. Za odpowiednią opłatą może zorganizować dostawę odzyskanych towarów i zapewnić kontakt z marienburską filią ryb, największej grupy przemytników działającej na i wokół rzeki Reik. Ci, którzy nadepną jej na odcisk, rzadko opuszczają Broekwater. Niektórzy mówią, że kończą jako ofiary składane morzu, a sama Hendrika przewodzi tym rytuałom. W Marienburgu krążą plotki, że to właśnie Broekwater jest centrum działalności kultu Stormfelsa, tajemniczego i brutalnego bractwa czczącego boga burz i piractwa. Żadne śledztwo nigdy nie doprowadziło do skazania kogokolwiek, ale niektórzy sugerują, że to dlatego, iż dyrektoriat Marienburga przymyka oko na piractwo, zwłaszcza jeśli jest wymierzone w morskie elfy. Broekwater to nie tylko ponura osada rybacka. Na północ od wioski leżą ruiny Almshoven, dawnej latarni morskiej i wioski zniszczonej przez norskańskich najeźdźców podczas Wielkiej Wojny z Chaosem. Mówi się, że Norskanie odprawiali tam mroczne rytuały i że od tamtego czasu miejsce to jest przeklęte. Mimo to, a może właśnie dlatego, ruiny często służą jako kryjówka dla tych, którzy muszą na jakiś czas zniknąć. Poszukiwacze przygód czasem przybywają tu w poszukiwaniu skarbów, ale nie wszyscy wracają.
Takie historie tylko pogłębiają złą sławę Broekwater. Może to zwykła osada rybacka na końcu świata, a może coś znacznie bardziej niebezpiecznego. Jedno jest pewne, jeśli kiedykolwiek tam trafisz, lepiej uważaj, komu ufasz, bo może się okazać, że nie opuścisz Broekwater żywy. Podsumowanie. Mieszkańcy, ludzie, krasnoludy. Typ: wieś. Lokalizacja: jałowa kraina. Populacja: 84. Przynależność: Hendrika Baas. Przemysł: solona ryba, zaopatrzenie statków, części często pozyskiwane z wraków, piractwo.